Gol! Ależ piękna bramka! No nie każdy potrafi tak precyzyjnie uderzyć z rzutu wolnego.
I teraz znów możemy roz...
Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Teraz, czy dobrze to wykończy? Ależ bramka! Co tutaj się stało? Czy to...
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
I proszę Państwa, gol! Jeszcze jeden.
To zmusiło rywala, żeby się odsłonił i natychmiast zrobiony został użytek z luki w obronie. Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Taki snajper jak Lewy nie mógł tego zepsuć. Z potężną siłą uderzył na bramkę. Jak pozwalasz dograć. Kończyła się ta interwencja. To była naprawdę niezła obrona. Trudno tutaj doszukiwać się winy. W takich sytuacjach można mówić o wielkim pechu, bo możesz zrobić. Gol, gol i znowu gol. Zdobyta hat-tricka to na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. To takie uderzenia jak to z daleka zawsze wywołują wielkie emocje i okrzyki zachwytu. To zawsze są urodziwe bramki.